Piłkarze Strażaka Słupia pokonali w meczu sparingowym Sokoła Bralin 3-2. Spotkanie rozegrano wczoraj wieczorem na boisku Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Dla ostatniej drużyny w tabeli kalickiej okręgówki był to pierwszy mecz kontrolny w obecnym okresie przygotowawczym. Trener Sokoła Paweł Falszewski miał do dyspozycji ponad 20 zawodników. Wszyscy to młodzieżowcy i juniorzy.
Akurat jest pierwszy sparing, także no wcześniej nie udało się, no tak powiem, nieładnie zmontować zespołu. Teraz jestem na etapie właśnie, żeby ten zespół jakoś tutaj zmontować i pierwszy sparing dopiero dzisiaj gramy.
Dla A-klasowego Strażaka Słupia był to kolejny mecz kontrolny. Trener Andrzej Nowak nie mógł w środowy wieczór skorzystać z kilku piłkarzy.
No nie mam dzisiaj akurat nikogo do sprawdzenia, jesteśmy w tym samym składzie, co gramy w lidze. No akurat niektórzy to nie dojechali, praca i te inne niektóre sprawy. No i myślę, że to no, zostaje to na razie tu w tej drużynie, że sami swoi na razie, nie?
Strażak wygrał spotkanie 3-2 po bramkach Bartłomieja Kluczyńskiego, Sebastiana Jankesa i Pawła Jurasika. Dla Bralina trafił Patryk Długoszewski i Marcin Drapiewski.